Drodzy bracia i siostry w Chrystusie, przemawiam do was dzisiaj z ciężkim sercem, ale zdecydowanym duchem. To, co zaraz wam objawię, może zachwiać fundamentami waszej wiary, ale nadszedł czas, aby otworzyć oczy i się przygotować. Wicca, wizjonerka z Medziugorje, otrzymała wiadomość, której nie możemy już ignorować: apokalipsa jest blisko i musimy być gotowi. Wielu z was słyszało o objawieniach maryjnych w Medziugorje, ale niewielu zna głębię przekazów otrzymanych przez widzących. Wicca, jedna z sześciu pierwotnych widzących, poświęciła swoje życie przekazywaniu orędzi Matki Bożej. Jednak jej ostatnie ostrzeżenie wykracza poza wszelkie poprzednie przepowiednie. Apokalipsa, według Wiki, to nie odległe wydarzenie w przyszłości, ale nadchodząca rzeczywistość, która zakłóci nasze życie. Drodzy przyjaciele, wiem, że te słowa mogą wydawać się alarmujące, ale naszym obowiązkiem jest słuchać i się przygotować. Matka Boża nigdy nas nie opuszcza i przez Wikę daje nam szansę na zbawienie. Ale co dokładnie oznacza ta apokalipsa? Nie chodzi tylko o katastrofy naturalne czy konflikty, ale o głęboką transformację duchową, która wystawi naszą wiarę na próbę jak nigdy dotąd. Wicca opisała wizję świata w zamęcie, gdzie fundamenty społeczeństwa chwieją się, a wiara jest surowo testowana. Mówiła o znakach na niebie i na ziemi, o wydarzeniach, które wyzwą naszą zdolność pojmowania rzeczywistości. Ale nie powinniśmy się bać, ponieważ wraz z tymi ostrzeżeniami Matka Boża oferuje również nadzieję i wskazówki. W tym kluczowym momencie zapraszam Was do wspólnej specjalnej modlitwy, przekazanej przez samą Wikę. O Matko Niebieska, w tych czasach udręki, prowadź nas swoim światłem. Wzmocnij naszą wiarę i przygotuj nas na nadchodzące próby. Chroń nas przed złem i pokaż nam drogę do zbawienia. Amen. Proszę Was teraz, abyście zastanowili się nad tą modlitwą i, jeśli czujecie jej moc w sercu, podzielili się swoją wiarą, komentując słowem Amen. Wasze świadectwo może być latarnią nadziei dla tych, którzy wahają się w wątpliwościach. Ale co możemy zrobić konkretnego, aby przygotować się na nieprzewidywalne? Wicca oferuje nam kilka podstawowych wskazówek. Po pierwsze, musimy codziennie wzmacniać naszą wiarę. Modlitwa i medytacja będą naszą tarczą przed nadchodzącymi burzami. Konieczne jest oczyszczenie naszych serc, przebaczenie i proszenie o przebaczenie, uwolnienie naszej duszy od ciężarów urazy i żalu. Życie w harmonii z stworzeniem staje się kluczowe. Szacunek dla natury i wszystkiego, co stworzył Bóg, będzie fundamentalny, ponieważ w momentach próby będzie naszym sprzymierzeńcem. Musimy przygotować się materialnie, ale bez nadmiaru. Posiadanie niezbędnych zapasów jest ważne, ale pamiętajmy, że prawdziwe bogactwo jest duchowe. Udostępnianie wiadomości mądrze to kolejny kluczowy aspekt. Nie wszyscy są gotowi słuchać, ale ci, którzy są, potrzebują naszego przewodnictwa.
Musimy być ostrożni, ale zdecydowani w szerzeniu tej świadomości. Drodzy przyjaciele, wiem, że wielu z was może być sceptycznych. W dobie fałszywych wiadomości i teorii spiskowych naturalne jest wątpić. Ale proszę, otwórzcie swoje serca i słuchajcie uważnie. Historia uczy nas, że wielkie zmiany często przychodzą niespodziewanie, a ci, którzy są duchowo przygotowani, mogą stawić im czoła z odwagą i determinacją. Pamiętajmy słowa Jezusa z Ewangelii Mateusza, czuwajcie więc, bo nie wiecie, którego dnia Pan wasz przyjdzie, Mateusz dwadzieścia pięć, trzynaście. Te słowa nabierają dziś jeszcze głębszego znaczenia. Nie chodzi o życie w strachu, ale o czuwanie i gotowość. Wicca przypomina nam, że apokalipsa to nie tylko zniszczenie, ale także odnowa. To szansa dla ludzkości na odkupienie, na powrót na ścieżkę sprawiedliwości i miłości. W tym procesie oczyszczenia ci, którzy utrzymali swoją wiarę, będą wezwani do prowadzenia innych ku światłu. Ale jak możemy być pewni, że przesłanie Wiki jest autentyczne? Odpowiedź leży w owocach, które przynosi. Obserwujcie, jak jej słowa dotykają serc. Jak inspirują ludzi do życia w świętości i altruizmie. Prawda ma rezonans, który wykracza poza proste słowa. W ostatnich latach byliśmy świadkami wydarzeń, które wydawały się nie do pomyślenia: globalne pandemie, ekstremalne zmiany klimatyczne, konflikty zagrażające światowemu pokojowi. Czyż nie są to znaki, o których mówi Wicca? Nie powinniśmy interpretować każdego wydarzenia jako znaku apokaliptycznego, ale musimy pozostać czujni i rozróżniać czasy, w których żyjemy. Przygotowanie do apokalipsy według Wiki nie dotyczy tylko przetrwania fizycznego, ale przede wszystkim duchowego. To zaproszenie do przebudzenia naszej świadomości, do ponownego odkrycia prawdziwego znaczenia naszego istnienia. W coraz bardziej materialistycznym i indywidualistycznym świecie to przesłanie przypomina nam o znaczeniu wspólnoty, solidarności i bezwarunkowej miłości. Drodzy bracia i siostry, zachęcam was do głębokiego przemyślenia tych słów. Podzielcie się swoimi myślami, obawami i nadziejami. Debata i konfrontacja są niezbędne w tych kluczowych momentach. Nikt nie ma wszystkich odpowiedzi, ale razem możemy wspierać się i przygotowywać jak najlepiej. Aby zgłębić te tematy i być na bieżąco z wiadomościami Wiki, zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału YouTube. Znajdziecie tam analizy, świadectwa i praktyczne przewodniki, aby stawić czoła nadchodzącym czasom. Nie pozwólcie, aby strach was sparaliżował, ale użyjcie go jako bodźca do działania i przygotowań. Pamiętajcie, apokalipsa według Wiki to nie koniec, ale nowy początek. To szansa na oczyszczenie naszych dusz, na ponowne odkrycie prawdziwej istoty naszego bytu. W tych czasach niepewności wiara będzie naszą busolą, a miłość naszym tarczą. Gdy zbliżamy się do zakończenia tego przesłania, nawołuję was, abyście nie lekceważyli znaczenia duchowego przygotowania. Wyzwania, które nas czekają, będą wymagały wewnętrznej siły, którą tylko głęboka i autentyczna wiara może zapewnić. Nie czekajcie, aż będzie za późno, aby rozpocząć tę ścieżkę przygotowań.
Wicca przypomina nam, że każdy dzień jest cenny, każda chwila jest okazją do zbliżenia się do Boga i naszych braci. Nie marnujmy tego czasu na błahostki czy rozpraszanie się. Wykorzystajmy każdą chwilę, aby wzmocnić naszego ducha, czynić dobre uczynki i szerzyć przesłanie nadziei. Drodzy przyjaciele, Apokalipsa według Wiki to wezwanie do działania, zaproszenie do przebudzenia z duchowego odrętwienia, w którym wielu z nas tkwi. To przesłanie pilności, ale także nadziei. Z wiarą jako naszym przewodnikiem i miłością jako naszą siłą, możemy stawić czoła każdemu wyzwaniu, które przyniesie przyszłość. Dziękuję za poświęcenie czasu na wysłuchanie tego ważnego przesłania. Niech pokój Chrystusa będzie z wami, dzisiaj i zawsze. I pamiętajcie, razem i z wiarą możemy przygotować się na nieprzewidywalne i przyjąć odnowienie, które przyniesie apokalipsa w nasze życie.